Witamy Państwa bardzo serdecznie. Program Lato w Regionach. Dziś drugi dzień, bo tak naprawdę naszą, nasz program, nasz cykl w ten weekend rozpoczęliśmy wczoraj, a więc w piątek. To specjalne wydanie, bo jesteśmy w Rzeszowie na Europejskim Stadionie Kultury w ramach całego projektu Wschód Kultury. Piątkowy wieczór to był szczególny wieczór, bo to był główny koncert, koncert na Stadionie Miejskim w Rzeszowie, gdzie między innymi zobaczyliśmy kolektywy, a więc połączone siły polskich artystów i zagranicznych artystów. Gwiazdą wieczoru był zespół The Kooks, ale Wschód Kultury to tak naprawdę wiele, wiele, wiele przeróżnych wydarzeń.
I teraz nasi goście, można powiedzieć, że z podwodnej krainy, to są pomysłodawczynie projektu Syreny, tak można powiedzieć, tak?
A więc Syreny, Ada, Malwina i Natalia, witamy Was bardzo serdecznie.
Czy to prawda, że zaczęło się od tańca pod wodą?
Tak, tak. Od wczoraj wnętrze galerii R Z zamieniło się w dość eksperymentalną przestrzeń, gdzie było mnóstwo sztuk i dużo, dużo się działo. Zrealizowaliśmy Syreny. Jest to projekt rozłożony na kilka elementów. Był performance, ale ponieważ syreny są tutaj ze mną, może ja...
No właśnie.
No właśnie, jak to było? Najpierw było nurkowanie, filmowanie, próba tańca pod wodą,
Nie, nie, nie. Syreny to jest... E, e, chodziło o połączenie sztuk. E, dlatego zaprosiłam
czyli teatr, choreografia, kostiumy,
e, instalacja bioartu, e, muzyka.
nawet specjalnie wyhodowane bakterie.
Tak, dokładnie. To, to był tutaj
Powiedzmy o tym, bo to też ciekawe <laughs> widowisko.
e, główny jakby nasz, e, nasza inspiracja to był, była właśnie instalacja bioartu. E, nawiązaliśmy współpracę z Politechniką Rzeszowską i tam udało się e, naszej artystce Ewelina Czaplicka-Ruducha e, udało się stworzyć bakterie, tak, które po prostu
Bakterie.
Czyli tu już, proszę
Świecące bakterie.
świecą.
Państwa, do sztuki nauka wkracza.
Tak, dokładnie. To, to był dosyć ważny element, żeby po, połączyć to w naszym projekcie, bo chodziło o to, żeby właśnie w Rzeszowie y, udało się spotkać te sztuki. Natalia jest choreografką, tancerką i zajmuje się no, ruchem i też dużo ruchem w wodzie, więc było to dla mnie bardzo ważne, żeby ona zajęła się tutaj całą sferą choreograficzną tego ruchu. Ewelina właśnie stworzyła bakterię, do tego zaprosiliśmy jeszcze z Białorusi śpiewaczkę operową, która dawała nam ten głos syreni. Ewelina też jest projektantką mody, więc uszyła specjalne ogony i stroje, kostiumy, wszystko było przygotowane
Stroje.
Słuchajcie, ale skąd pomysł?
specjalnie na to.
Bo tak specjalnie wyhodowane bakterie, które świecą. Wy w takich strojach syren, ale też, no Państwo teraz widzą ujęcia z tego wczorajszego wieczornego spektaklu. Do tego właśnie ten głos syreni
I jeszcze muzyka tworzona przez Kacpra
i muzyka.
Całe miejsce galerii stanęło tak jakby na przecięciu wielu sztuk i wielu kultur, ponieważ fest...
No dobra, skąd pomysł? W którym momencie wy spotkałyście się razem i stwierdziliście, słuchajcie, zróbmy takie coś, syreny.
Znaczy, to był mój pomysł. To był, to był mój pomysł, żeby napisać projekt właśnie, bo zamarzyło mi się, żeby moi przyjaciele, którzy są niezależnymi artystami, żebyśmy mogli stworzyć wspólnie coś. I no to był taki eksperyment, aby każdy jako niezależny artysta mógł włożyć coś od siebie i, i miałam taką nadzieję, że, że połączy się to w całość właśnie w galerii, bo ja też no, miałam wcześniej jakby kontakt z performancem i gdzieś mnie to fascynuje, więc miałam ochotę, aby to się zadziało tutaj w Rzeszowie.
Ten eksperyment macie już za sobą, ale to nie koniec wspólnej przygody.
Mamy nadzieję, że nie. Chcielibyśmy tak naprawdę jeszcze z tym projektem nawet gdzieś dalej pojechać, no i w innych miejscach mieć możliwość jego pokazania, a kto wie, być może nawet kontynuować jakby dalej współpracę już przy innych projektach. No póki co fajnie, gdyby, gdyby to nie była jednorazowa akcja, jakby przedsięwzięcie wydaje się bardzo duże. Szkoda, żeby, żeby można było je zobaczyć tylko raz.
Czyli spodobało się wam bycie syrenami.
Tak, i właśnie to jest projekt taki wieloelementowy, więc wczoraj byliśmy świadkami performance'u, dzisiaj mamy wystawę, będzie można zobaczyć w galerii kostiumy i właśnie te spektakularne oświetlenie, które robią właśnie bakterie białkowe wyhodowane specjalnie tutaj na potrzeby tego, tego wydarzenia i dźwiękowa instalacja, będzie muzyka na żywo, także będzie dzisiaj też coś do zobaczenia.
Słuchajcie, bardzo wam dziękujemy za tą rozmowę. A więc przykład no, połączenia sztuk różnych i nauki jeszcze, proszę państwa, do tego. To jedno właśnie z wydarzeń Europejskiego Stadionu Kultury w tegorocznej edycji festiwalu. Wszystko oczywiście w ramach Wschodu Kultury, a więc łączenia ponad podziałami. Projekt Syreny. Bardzo wam dziękujemy.
Dziękujemy.
Drodzy Państwo, inny projekt, który w zasadzie można powiedzieć zainaugurował tegoroczną edycję Europejskiego Stadionu Kultury, to Art Celebration, a więc także łączenie, bo ten projekt pojawił się już kilka lat temu na, w ramach Wschodu Kultury. Tak najprościej mówiąc, połączenie jazzu z hip-hopem. W czwartkowy wieczór w Filharmonii Podkarpackiej odbył się taki szczególny koncert. Zapraszamy teraz na fragment tego koncertu.
To był koncert Art Celebration, który no, w zasadzie muzycznie rozpoczął Europejski Stadion Kultury, tegoroczną jego edycję w czwartek w Filharmonii Podkarpackiej.
Ale Europejski Stadion Kultury to nie tylko koncerty, to także inne projekty i o nich właśnie teraz porozmawiamy z naszym gościem, pan Piotr Piech, kurator projektu Kultura po zmroku.
Dzień dobry, witam.
Czyli jak się ściemni, tak?
No właśnie.
Jak się ściemni, tak. Większość tych aktywności, które przygotowaliśmy dla, dla widzów tegorocznej edycji Europejskiego Stadionu Kultury, to będą rzeczy, które będą się działy po zmroku.
Jest już coś, co było, czyli wystawa Szeptuchy.
Tak, projekt zainaugurowała, mm, zainaugurował wernisaż fotografii Kuby Kamińskiego Szeptuchy, The Whisperers. To był taki projekt, który Kuba realizował przez blisko cztery lata w dwóch etapach, który generalnie dotyczy próby pokazania środowiska szeptuch czy szeptunek, takiego dość tajemniczego, trochę mistycznego grona starszych, głównie starszych kobiet na pograniczu Polski-Białorusi, o których mówi się, że, że mają moc wypędzania złych duchów, demonów, uleczania, takiego troszkę właśnie mistycznego daru. To jest bardzo hermetyczne środowisko, bardzo takie mało znane albo znane dość wąskiej grupie osób, które, które korzystają z tego rodzaju praktyk. No i to właśnie Kubie udało się pokazać. Cztery lata projektu fotograficznego i, i my się bardzo cieszymy, że właśnie w Galerii Dwa Plany w Rzeszowie e, tą wystawę pokazaliśmy.
Można ją jeszcze oglądać w, w trakcie Wschodu Kultury.
Tak, wystawa potrwa do, do szóstego lipca i, i później jeszcze myślę we wrześniu też będą około dwa tygodnie po, po przerwie wakacyjnej na to, żeby zajrzeć i, i ją zobaczyć, także serdecznie zapraszamy.
Ale to nie, to nie jedyny projekt w ramach Kultury po zmroku. Ciekawie zapowiada się monodram Zapiski oficera Armii Czerwonej.
Tak, to jest właściwie główny element tego, tego całego wydarzenia. To jest drugie podejście do teatru z Piotrem Cyrwusem tutaj w ramach Europejskiego Stadionu Kultury. Pierwsze miało miejsce w ubiegłym roku, gdzie, gdzie razem z Szymonem Kuśmiderem zagrali genialną sztukę Sławomira Mrożka Emigranci i jak gdyby na kanwie tamtego, tamtego sukcesu i, i tego, jak to się spodobało, jak zostało odebrane przez rzeszowską publiczność, stwierdziliśmy, że, że pociągniemy temat dalej. No i zaproponowaliśmy, zaproponowaliśmy, że, żeby to kontynuować, żeby właśnie Piotr zagrał coś, co, co może jeszcze pokazać, stanęło właśnie na zapiskach oficera Armii Czerwonej. Sztuce, która...
Przez godzinę dwadzieścia tak naprawdę zostawiacie publiczność z jednym aktorem, dość, dość skromną scenografią, stół, krzesło, ym, portret Stalina.
Tak, bardzo, bardzo taki minimalistyczny anturaż. Właściwie stary stół, stare krzesło, wymogi, wymogi ridera są takie, że im starsze, tym lepiej. Sztaluga z obrazem przez pewną część spektaklu, z obrazem Józefa Stalina, bo to jest taka historia właśnie, która dzieje się w głowie oficera Armii Czerwonej, który, który no, przeżywa wewnętrzne rozterki, właściwie mm, Reflektuje cały swój światopogląd, całe swoje, cały swój system wartości zderza ze światem, w jaki, w jaki wkroczył i właściwie tam się mu wszystko w głowie wywraca zupełnie.
Czy to jest próba przybliżenia twojemu pokoleniu tego, co było, bo wy o Związku Radzieckim raczej no nie wiecie w tej chwili dużo, prawda?
sto osiemdziesiąt stopni. Znaczy wiemy, wiemy tyle, co, co, co wyczytaliśmy, co nam, co nam powiedziano, czy czego nas nauczono na, na lekcjach historii.
Wiecie z książek co najwyżej.
Natomiast myślę, że dla pokolenia trzydziesto, trzydziestokilkulatków i młodszego, to, to Związek Radziecki jest totalną abstrakcją. To że, to, że to wyglądało tak, jak wyglądało, to, że wszystko funkcjonowało tak właśnie, a, a nie inaczej. No starsi od nas to pamiętają i, i wiedzą, mają możliwość odniesienia tego do, do rzeczywistości. My zupełnie, my zupełnie nie. I wydaje mi się, że teatr jeszcze w wykonaniu tak znakomitego aktora, jak, jakim jest Piotr Cyrwus, to jest, to jest fajna, fajny sposób na to, żeby pokazać trochę historii, trochę, trochę sztuki, trochę kultury, to wszystko pod namiotem, w plenerze.
To w sobotę wieczorem w klubie festiwalowym.
Tak, sobota, sobota godzina dwudziesta pierwsza startuje, startuje monodram, sztuka czy spektakl.
Ale powiedzmy jeszcze o wieczorach filmowych.
Natomiast po tym, po tym wydarzeniu mamy, mamy drugi z cyklu trzech filmów w ramach takiego, takich otwartych projekcji filmowych Kino ze Wschodu.
Majdan.
Tak, pierwszy był Majdan, pierwszy był Majdan w czwartkowy wieczór. To jest genialny według mnie dokument, jak gdyby taki czystej, czystej formy dokument pokazujący no, wojnę, która miała miejsce na, na kijowskim Majdanie w trakcie...
Ale w dość specyficzny sposób pokazujące to, prawda? Bo tam nie pada ani jedno słowo tak naprawdę wypowiedzi.
Tak, autor... Tam nie ma żadnej fabuły, to jest, to jest czysty dokument. Autor po prostu wziął kamerę, wszedł w tłum i przez cały, przez cały ten okres, jak, jak, tak, jak, jak Ukraińcy się tam zbierali i, i walczyli o, o swoją wolność, on po prostu to kręcił.
Dokumentował to, co się działo.
Jedynym przerywnikiem są, są takie sentencje, które pojawiają się w kilku momentach na ekranie i, i właściwie to wszystko. To jest...
A więc jeszcze, jeszcze będzie się działo, proszę Państwa. Bardzo Ci dziękujemy za te informacje.
Dziękuję bardzo.
No i zapraszamy także na projekt Kultura po zmroku. Wszystko w ramach Europejskiego Stadionu Kultury. Wschód Kultury dzieje się w Rzeszowie, proszę Państwa. A my widzimy się z Państwem przed godziną siedemnastą. Program Lato w regionach. Do zobaczenia.